Cześć siemanko, ja jestem Remek i wraz z Szumim i Glencem będziemy dzisiaj na rynku wrocławskim rozdawać kasę, a raczej oferować pieniądze i dublować, jeśli ten ktoś nie weźmie. Zaczynamy od złotówki i będziemy mnożyć.
Tak jest.
Tak jest. Ile obstawiacie, że będzie najwięcej kasy odebrane?
Nie przejdziemy granicy dwustu złotych.
dwieście złotych, ty stawiasz ile?
trzysta daję.
trzysta złotych. Ja uważam, że osiągniemy około sześćset.
Ty zmienił oprócz.
Jesteśmy w Polsce, jesteśmy w Polsce, podkreślmy. I wy napiszcie w komentarzu w tym momencie, ile waszym zdaniem uda się zrobić taką maksymalną kwotę, którą ktoś w końcu odbierze. No jestem bardzo ciekaw, ale teraz to musicie napisać, żeby potem sprawdzić, czy rzeczywiście tak było. I nie oszukujcie, jestem ciekaw waszych decyzji, kto trafi, kto będzie najbliżej. Chłopaki już widzą moje auto oklejone, bo w ten piątek nagrywam odbiór samochodu. Audi się okleja i będzie ten projekt naprawdę mega ciekawy, nie spoileruję sobie, oni już wiedzą. Dzień dobry, przepraszam, mogę przerwać? Nagrywamy taki film, gdzie oferuję złotówkę paniom, chyba że panie nie przyjmują i dubluję kwotę i idę do kolejnej osoby.
To niech pan idzie do...
Dublujemy?
U nas mamy kupę pieniędzy, my nie
Tak? Dobrze, dubluję, w takim razie szukam dalej, dwa złote idą.
Chodź Glencu, szukamy kogoś.
Czekaj, mam iść? Ty, ty
tak,
teraz ty.
pytasz, bo nie wiem. Dobra, mam propozycję.
O matko.
Bardzo pozytywnie.
Może pani zabrać te dwa złote, albo podwoić, ale pójdziemy do kogoś innego.
Nie mam szczęścia w życiu, także mam pecha, nie, nie biorę udziału.
Okej, okay, dobra, czyli podwajamy.
Podwajamy.
Okej, dzięki. Dobra, Szymon, czyń honory, szukamy osoby, No już jest zdublowane dwukrotnie.
Ja mam cztery złote? cztery złote, ja kupię bilet.
Siema, mordo. Ja mam dla ciebie ofertę.
Oj, nie, ja mam dla ciebie ofertę.
Szymon, On ma dla ciebie ofertę.
Mój drogi, czy chcesz cztery złote? Czy podwajamy i dajemy innej osobie?
Podwajamy.
Podwajamy.
Zajebiście. Powodzonka. Widzisz, nie są pazerni ludzie, nie są. Ej, siema.
Nie, nie, to jeszcze
Siema.
Właśnie jeden wyścig. Jesteś wyścig? Stary, gdzie, gdzie się ścigasz?
Wyścig? Mam dla ciebie ofertę. Bierzesz osiem ziko albo nie przyjmujesz, podwajam kwotę. Podwajasz?
Dobra, dobra.
Dobra, dobra, to śpiesz się, jak masz wyścig. Mamy dla pana propozycję. Podchodzimy do różnych osób i proponujemy kwotę. Przy pana przypadku proponujemy szesnaście złotych, chyba że pan nie przyjmuje. Podwajamy kwotę i idziemy do kolejnej osoby. Czy przyjmuje pan? Nie przyjmuje pan. Czyli podwajamy i iść dalej, tak? Tak zrobimy. Dobra, dzięki, miłego. Wesołych świąt. Siema, cześć. Mamy dla was ofertę. Za zdjęcie. Mamy trzydzieści dwa złote, które możecie przyjąć, ale nie musicie. Jeśli nie przyjmiecie, dublujemy i idziemy dalej.
Dublujemy normalnie. Dublujemy to.
<laughs> Już trzydzieści? To są dwa grzańce.
Dublujemy to. Dublujemy.
Teraz będzie ciężko, coś czuję, że ktoś się na
Robi się coraz wyżej. Już będzie coraz bliżej.
Siema.
Meetup to jest. Jak się przychodzi w miejsca publiczne, to tak to wygląda zazwyczaj.
Możemy zdjęcie? Ja bym chciała szybkie zdjęcie. Można zdjęcie?
Można fotę?
Dzień dobry, możesz zdjęcie, nie ma problemu.
Można fotę jeszcze?
Mogę fotkę? Mogę zdjęcie z tobą?
Możecie pewnie.
Zdjęcie?
Dzień dobry. Mamy ofertę dla pana.
Czy chce pan sześćdziesiąt cztery złote, czy nie bierze pan i podwajamy i dajemy kolejnej osobie?
Kolejna osoba.
Dajemy kolejnej osobie. Dobra.
Wesołych świąt, dzięki.
Wesołych.
sto dwadzieścia osiem ziko teraz. I mówiłem, że łatwo pójdzie, że będzie się mnożyło. Ludzie są dobroczynni.
Bo ja bym chciała szybkie zdjęcie.
Spoko.
Próbowałam na meetupie dwa tysiące piętnaście, ale się nie udało.
O kurde!
Naprawdę? Jezu, to siedem lat!
Po siedmiu latach się udało.
Jeju, ja mam duży staż, ja mam duży, siema, Jezu.
Siema, cześć. <laughs> Zróbmy prosty test.
Ja się zaczynam.
Jeśli subskrybujesz mój kanał, wygrywasz już z buta stówę. Tylko musisz mi pokazać teraz na telefonie, czy subskrybujesz.
O matko boska, ręce mokre.
A, kurwa!
Dobra! Jest stóweczka!
No co ty?
No kurde.
Nie no, Remek.
Słowny jestem.
Ale widzę, że był stresik, był, był stresik.
Zwróciło się, zwróciło się za bilet z meetupu.
Pewnie nie wiedziała, które konto jest zalogowane.
Tak.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Moja droga, mamy dla ciebie propozycję. Chociaż już stówkę wygrałaś, więc myślę, że będziesz skłonna raczej za drugą opcją, ale już, już mówię.
Dobra, to ja, ja sprzedam ofertę. Słuchaj, mam tutaj sto dwadzieścia osiem złotych.
To jest Pandory.
Możesz te sto dwadzieścia osiem złotych ode mnie po prostu wziąć?
Ale.
Ale następna osoba dostaje dwa razy więcej.
Dokładnie tak.
Tak.
Nie, ja zostawię.
Dobra.
Super.
Zostawię, no.
Kozak. Wesołych świąt w takim razie.
Zostawię, może komuś właśnie.
Powodzonka. Ile wystawiłeś? Że dwie stówy, nie?
No, a wiesz, że teraz już będzie ponad pięć po tym.
O kurde, racja!
Kurde.
To będę ja najbliżej, bo sześć stów.
pięćset dwanaście.
No, szybko poszło. Kurde, nie spodziewałem się.
A później?
Później już jest tysiak. I to tysiąc dwadzieścia cztery.
Nie mamy czterech złotych.
<laughs> Słuchaj, trzymaj.
Nie mamy.
Okej, mam.
Teraz ty oferujesz Glencu.
Dobry. Ja mam takie, ja mam takie zapytanie jedno.
Dzień dobry.
Mam ofertę, mam dwieście pięćdziesiąt sześć złotych i mogę to państwu dać, albo, ma, mogą państwo podwoić ofertę, ale damy to komuś innemu.
Albo...
Czyli podwajamy.
Czyli podwajamy. Okej.
Wesołych świąt. Ludzie nie chcą pieniędzy.
Nigdy nie wiedziałem, że jest naplute na pieniądze.
Nie.
Oni takie są jakby... Nie chcemy.
Wiecie, wiecie o co chodzi? Ludzie nie rozumieją do końca, o co chodzi.
Tak, pięćset dwanaście.
To już ktoś weźmie.
Hej.
O, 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 ale dostałem.
Ej, masz tą kasę? On sobie musi pogadać z mamą.
Mamo teraz.
To jest klasyk Szymona od zawsze.
W każdej nagrywce.
Jak zadzwoni mama, on sobie musi z nią pogadać. No nie ma innej opcji. Nieważne jaka siła, on musi pogadać z mamą.
To mama nie chce pięćset dwanaście złotych.
Cześć Deadpool.
Siemka, cześć.
Siema.
Siema.
Siema, siema, siema.
Siema. Kurde, sami znani ludzie tutaj widzę.
Słuchaj, mamy dla ciebie propozycję.
Słucham cię.
Możemy ci dać pięćset dwanaście złotych, totalnie za darmo, bez żadnych haczyków.
Okej,
Chyba że nie chcesz i podwajamy, dajemy innej osobie. Także później już będzie tysiąc dwadzieścia cztery.
ogólnie kwestia jest tego typu, że zbieramy na dzieciaki z hospicjum. Jeżeli chcesz, możesz przekazać te pieniądze na dzieciaki.
To kwestia te, tego...
Czyli przyjmujesz?
To jest twoja decyzja,
Czy przyjmujesz?
To jest twoja decyzja, nie nasza.
to jest twoja decyzja.
Moja decyzja jest taka, żebyś przekazał dzieciakom.
Twoja presja.
Dobra.
Czyli przekazujemy.
Uwaga, dwa złote.
<laughs> Od końca.
Nie, <laughs> od końca, no niestety, bo...
pięćset dwanaście.
A pięćset złotych się tu nie zmieści.
Nie no, zmieści się.
Tak.
Dyszka.
pięćset dwanaście wbija. I na co zbieracie?
Prawdziwe pięćset.
Mogę zobaczyć?
Prawdziwe pięćset.
Bardziej pięćset.
Tak, pewnie.
Na hospicjum?
Dokładnie.
Kozak.
O, to jest zdjęcie, jest piękne.
Super, fajnie, że tak trafiło.
Ale, ej, ale bym nie poznałbym ciebie, stary.
No, przystojniak.
Spoko.
I pięć stówek wlatuje.
Dzięki.
Mi się nie lubi rozstawać z pieniędzmi, bo tak <laughs> tak pięćset złotych.
No wrzucaj!
Nie no, dobra.
Sam bym chętnie przygarnął, ale trzeba pomagać.
Ty, halo. Żeby, żeby nie wypadło, dokładnie.
Super. Dzięki
Dzięki bardzo.
Super,
bardzo.
Dzięki.
dzięki.
Wesołych świąt w takim razie.
Wesołych świąt.
Miłego odcinka, chłopaki. I trzymajcie się.
Trzymaj się, powodzonka.
pięćset dwanaście złotych oddaliśmy charytatywnie. Nie było to planowane.
Ej, kozak!
W sumie nam się, nam się trafił Deadpool po prostu.
Nie było to planowane, no. Ja myślałem, że to jest Deadpool, że za pięć ziko robisz sobie z nim zdjęcie, czy tam za dwa ziko.
Wpadł nam pod nogi. No ja też tak myślałem, że po prostu jakiś cosplay na mieście, ale bardzo fajnie.
No.
Także zaczynamy od złotóweczki, proszę bardzo.
Złotóweczki. Magiczna złotówa wraca na miasto. Mam złotówkę i mogę ją panu dać, bez zobowiązań. Albo pan nie przyjmuje, podwajam i daję kolejnej osobie.
Ja w ochronie
To się nie bawi.
Panie, idź pan.
Czyli pan nie przyjmuje? Dobrze, wesołych świąt w takim razie podwajamy.
To podwajamy. Dzięki bardzo.
Mogę dać panu dwa złote za darmo, albo pan nie przyjmuje, podwajam kwotę i daję kolejnej osobie. Nie z panem takie numery, czyli dublujemy i idziemy dalej.
Ludzie myślą, że chcemy ich oszukać.
Starsi. Tak, starsi myślą, że ich chcemy zrobić bambuko.
No. No i właśnie tak chcemy to zrobić.
<laughs>
Właśnie, bo ściągnąłem dychę z konta.
Mam dla ciebie ofertę nie do odrzucenia. Mam cztery złote, za darmo ci mogę je dać. Jeśli nie chcesz, to podwajamy, dajemy następnej osobie.
Nie, dzięki.
Dobra, dzięki, dzięki, wesołych.
Mamy osiem glenców, trzymaj.
Okej, dziękuję. Dziewczyny! Mam dla was ofertę. Mam osiem złotych i mogę te osiem złotych panią dać, albo możemy podwoić ofertę i dać komuś innemu.
szesnaście. Czyli osiem ósemki nie przyjmujecie?
No dobrze.
Dobra, gituwa, wesołych świąt.
Dobra.
Ja mam dla panią taką sytuację, nagrywamy film.
Wir verstehen nichts. Hallo, sorry.
A, okej, sorry. Ja też po niemiecku nic.
Englisch ist mein Lieblingsfach.
Yo, mam dla ciebie ofertę.
Nie do odrzucenia.
No. Nie spodziewałeś się tego, wiem.
Znaczy do odrzucenia.
Tu jest szesnaście złotych, mogę ci je dać bez zobowiązań, albo nie przyjmujesz, podwajam kwotę i daję kolejnej osobie. trzydzieści dwa, a nie szesnaście.
Nie no, daj następnej.
Następnej?
Dobra, to, to dostaniesz balans, okej.
Gituwa, wesołych świąt, balon dla ciebie.
Wielkie wzajemnie.
Tak, tak.
Powodzonka.
Powodzenia.
Wesołych, trzymaj się.
A można fotę jeszcze?
Zdrówka dużo. Można. Czyli teraz trzydzieści dwa ziko idzie dalej. Jestem ciekawy, na ile teraz się zatrzyma.
Przepraszam, bardzo przeszkadzam wam w nagrywaniu odcinka, ale mogę piąteczkę chociaż.
Eee, luz, luz. Jasne, stary.
A zdjęcie z nami?
Naprawdę? Ale farci. Trzymajcie się.
Super, dzięki.
Jo, siema. Ty nie dowierzasz.
Dobry wieczór. Mamy dla pani propozycję. Jaką? Możemy dać pani trzydzieści dwa złote, totalnie za darmo, bez żadnych haczyków, albo pani odmawia, podwajamy tą kwotę i dajemy innej osobie.
Bez haczyków. Podwajamy?
Podwajamy.
Super. Wesołych świąt w takim razie, zdrówka.
Wesołych świąt, dziękujemy bardzo.
Mam sześćdziesiąt cztery złote i mogę wam je dać. Albo nie przyjmiecie i podwajam kwotę, daję kolejnej osobie.
Dobry premium, to
Jest uważam za dużo na sześćdziesiąt cztery. Rozumiecie mnie? Rozumiecie mnie?
No ja rozumiem, tak.
Przyjmujecie sześćdziesiąt cztery czy nie? Czy mam podwajać i dać kolejnej?
Nie, nie możemy dodać.
Ja was pomnił.
Czy wy chcecie dodać kasę? No nie, nie, my musimy mnożyć razy dwa. Zabieracie?
Tak.
To jest wasza decyzja?
Tak.
Dobra, sześćdziesiąt cztery dla was.
A to szu!
Zdróweczka, na razie.
O!
Top, one love!
Kremeńczuk!
Przyjęli.
W końcu to miły prezent.
Okej.
Polskiego chyba nie ogarniała, więc...
Nie no, chyba nie ogarnęli za bardzo. Mam złotówkę, mogę ci ją dać, albo nie przyjmujesz, podwajam kwotę i daję kolejnej sobie dwójkę. Podwajamy, dziękuję, wesołych świąt.
Czy chce pan dwa złote, czy podwajamy i dajemy innej osobie?
Podwajamy, dajemy innej osobie. Mam cztery złote i mogę dać te cztery złote panu, albo możemy to podwoić i dać komuś innemu.
Podwajamy i dajemy komuś innemu.
Dziewczyny, mamy ofertę dla was.
Mam ofertę. Albo osiem złotych, albo podwajamy i dajemy komuś innemu.
Dajemy.
Czyli szesnaście ziko i lecimy dalej. Cześć chłopaki, mamy taką propozycję. Cześć, cześć, kopela. Nie, nie znamy się, to był żart. Mamy szesnaście złotych, które możemy wam dać totalnie za friko, bez zobowiązań, albo nie przyjmujecie, podwajam stawkę i daję trzydzieści dwa kolejnej osoby.
No. To podwajam.
Podwajamy?
Daję.
Super. Wesołych świąt, przepraszamy, że przeszkadzamy.
Mam propozycję dla ciebie.
Jodupia.
<laughs> I odupia. Mamy dla ciebie ofertę.
Słucham.
Możemy ci dać trzydzieści dwa złote. Za darmo, totalnie bez haczyku.
Za friko.
Albo nie przyjmujesz, podwajamy tą kwotę, dajemy komuś innemu.
No oczywiście, że podwajamy.
No i to się szanuje.
No i zdrowych spokojnie.
To się szanuje.
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
Ja ciebie pierwszego zobaczyłem, ja już wiedziałem, że się będzie dalej święcić. To, to była taka zapowiedź, ja już zobaczyłem.
Kula lodowa. Kula.
To jest taki aniołek, który zapowiada Zbawiciela.
Nie no, trzymajcie się, chłopaki.
Dzięki ci bardzo.
Zdrówka, cześć.
Czyli mamy sześćdziesiąt cztery ziko. Ciekawe, do ilu dobrniemy tym razem.
Siemanko, siemanko.
Siema, cześć mordo.
Siemanko. Cześć.
Siemka, co tam porabiacie na Wrocławiu?
Nagrywamy film.
Mamy ofertę dla ciebie.
Nagrywacie?
Możemy ci dać sześćdziesiąt cztery złote.
Trochę bliżej.
Totalnie za friko.
Albo dajecie następnej sto dwadzieścia osiem.
Tak.
Tak.
Dokładnie tak. Decyzja?
Jaka decyzja?
Chyba biorę.
Bierzesz?
No, odważnie.
No i git. sześćdziesiąt cztery dla ciebie, tylko czekaj, bo nie, nie mieliśmy jeszcze odliczone.
Potrzebuję.
Dobra, dostałeś piątkę.
Dobra, dzięki.
Zaokrąglimy.
Kurde, ale
Wesołych świąt.
Siemka.
Zdrówka. Lecimy dalej. I znów od nowa. Zaczynamy od dwustu pięćdziesięciu. Chciałbym, żeby ktoś trafił fajny prezent, no chyba że nas od razu dwustu pięćdziesięciu pozbędą. I wtedy już nie będzie prezentu.
też będzie fajny prezent, na dwieście pięćdziesiąt złotych.
Też będzie fajny prezent, no kurde.
Stary.
Dobry wieczór, możemy wam przerwać na chwileczkę? Mam dwieście pięćdziesiąt złotych, mogę wam je dać totalnie za friko? Albo nie przyjmujecie, mnożę razy dwa, dla kolejnej osoby dajemy.
Bierzemy.
Mnożymy?
Nie, bierzemy.
Bierzecie?
Bierzemy.
Proszę bardzo.
Dzięki, to nie jest... Nie jest to?
Nie, to nie jest fejkowe, to
Nie, nie to.
Jesteś, jesteście jakimiś youtuberami?
jest, pra- to jest prawdziwa kasa.
Tak.
Zgadza się.
Pewnie sprawdzacie, czy bym podzielił się z innymi ludźmi większą kwotą, czy nie, prawda?
Dokładnie tak. Oferta jest taka, że dostajesz dwieście pięćdziesiąt, albo nie przyjmujesz i
Możesz sobie wziąć. Nie, są prawdziwe
Tak, tak, i
mnożymy do
pieniądze.
następna osoba pięć stów.
pięciu stów dla kolejnej osoby.
Ja wiem, rozumiem, przykro mi, jestem.
<laughs> Ale kocham szczerość. Zdrówka dużo.
Zdrowia, zdrowia, na szczęście.
Zdrówka i e, wesołych świąt.
Wesołych świąt.
<laughs> Idziemy dalej.
Uważajcie na siebie, nie bierzcie pieniędzy od obcych ludzi.
Tylko dremka.
Tylko, słuchajcie, mamy dla was propozycję. Możemy wam dać dwieście pięćdziesiąt złotych za darmo totalnie, bez żadnych haczyków, albo podwajamy i dajemy innej osobie.
Tak jest, podwajamy i dajemy kolejną osobę.
Super.
To się szanuje.
Dziękujemy. Wesołych.
Wesołych świąt, cześć. Na grubo.
Ale szanuje się też to, jak ludzie po prostu biorą. Jeśli potrzebują, to biorą.
No tak, to też szanuję, no oczywiście.
O to w tym chodzi.
Dobry wieczór. Ja mam propozycję.
Dobry wieczór.
Mogę dać panią pięćset złotych, albo panie nie przyjmują i podwajam kwotę daję kolejnej osobie.
Biorę.
Bierze pani?
Biorę.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Zdrówka, wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Dzięki.
No i mamy to, rozdane i gituwa. Ale tysiaczka nie było. Kto był najbliżej? Bo ja sześćset obstawiałem.
Chyba tak, no.
No.
Wy, ty obstawiałeś trzysta, ty dwieście?
trzysta?
Ja dwieście, no.
No to panie i panowie, byłem najbliżej. Także kochani, to wszystko w tym filmie. Piszcie w komentarzu, czy chcielibyście kolejną edycję w innym miejscu. Może uda nam się przebić ten próg. Cześć, widzimy się jutro.
Dlaczego nie?